Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Napiszemy sobie od razu nagrywam. <clears throat> Ok. Jak widzicie, może zrobimy sobie looka nowego, bo ten mi się już troszeczkę znudził. Ci kupię VIPa XD. I ja. Dobra. Także wejdziemy sobie <clears throat> najpierw skarbonkę już opróżniłam, to tutaj po te prezenty. Dobra, nie będziemy odpisywać. Napisałam, możesz mieć, ale ja ci nie kupię, bo no każdy ma swoje pieniądze, każdy sam musi sobie kupywać. No chyba, że jakaś przyjaciółka ktoś da. I tak, napisaliśmy nagrywam, teraz tego looka sobie zrobimy. Ubierzemy się w coś. Może to. Jakieś spodnie bym wzięła. Może... Nie, ta spódniczka do tego nie pasuje. To może być. I teraz jakieś włoski. Tych raczej nie. Tych też nie. Też nie. Te w sumie mogą być. I może te buty. Dobra, okej. Teraz wejdziemy sobie w looki i zrobimy dwa albo trzy. Zobaczymy. <clears throat> Dobra. Przez Ako dla innych. Dobra, stwórz nowy look. Dobra, tak się prezentuje ten look. Ok, ja już look otworzyłam. Tutaj kataloga 8 pisała Hey It, także pozdrawiam. Napiszemy jej pozdrawiam. Dobra. Jeszcze raz to napisałam. Dobra, pozdro. I tak, look już zrobiłam, taki jest. Także możecie dawać lajki i zaś zobaczymy, który Wam się najbardziej podobał. Nagrywasz live. Nie.
Dobra, i wejdziemy, co to jest? Aha, co się przerabia chyba ubrania swoje. Czy nie swoje? Nie wiem. Dobra. Aha. Zostało 30, okej. Ale to jakoś idzie kolor zmienić albo coś? Chyba nie. Ale też bym chciała zaprojektować tutaj. Mogę zaprojektować! Jej! Dobra, zaprojektujemy to. Jakieś... Idzie? Jechać? Idzie. Poszukamy i zaprojektujemy sobie. To jak wyglądało? Tak średnio. To też tak średnio. To też tak średnio. Te w kostki nawet są spoko, także okej. Projekt, nazwy, na przykład it. Dobra. Także będzie za 100. Okej. I zaś co, mogą ludzie to oceniać? Nie wiem. Dobra, wejdziemy do mojego pokoju. Nakarmimy zwierzaczka. Dam mu tego. Jej, mamy 16 level. Teraz pogramy może z nim. <clears throat> Najpierw go umyjemy. Dobra. Okej. Teraz oj, level 17. Jeszcze raz. O nie. Dobra. Także... Dobra, także będę kończyć już ten odcinek i pa pa.